Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Teraz proszę o zabranie głosu rzecznika Wrocławskiego Społecznego Komitetu Poparcia Jarosława Kaczyńskiego, wojewodę dolnośląskiego w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości Krzysztofa Grzelczyka.
Szanowni Państwo, przez 70 lat kwiecień był dla Polaków miesiącem pamięci o zamordowanych przez Sowietów polskich oficerach. Miejsc kaźni było wiele, ale w naszej świadomości najbardziej zapisał się Katyń. Przez niemal pół wieku nie wolno nam było w ojczyźnie o tym mówić. Za samo wspomnienie tej nazwy komuniści końcami do więzień. Naród jednak pamiętał. Na zachodzie wznoszono pomniki, publikowano książki. W kraju, w drugim obiegu wydawniczym też pisano prawdę o zbrodni katyńskiej. Po roku 89, kiedy wolno już było głośno mówić i w tej sprawie głośno zawołano o prawdę. Ten wrocławski pomnik jest z tego wołania wyrazem. Sprawców, zbrodniarzy niestety nigdy jednak nie osądzono, chociaż w latach 90. było to jeszcze możliwe. Mieliśmy do czynienia i mamy z oporem Rosji. Niestety także polski parlament nie miał dość odwagi, aby te zbrodnie nazwać jednoznacznie ludobójstwem. I dzisiaj mamy kolejny przykład prowadzenia tej polityki fałszu. W Smoleńsku usunięto tablicę, postawiono nową, ale nie ma już na niej znaku krzyża, ani zdania o tym, że dokonała się tam zbrodnia ludobójstwa w roku 1940. W ubiegłym roku Katyń nabrał nowego wymiaru. Bo w drodze na miejsce kaźni, dla oddania hołdu polskim oficerom poległ prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i towarzyszące mu osoby.
Dotąd nie wiemy, jaka była przyczyna katastrofy, ale widzimy wyraźnie, że rząd robi wiele, aby prawda nigdy nie ujrzała światła dziennego. Mało tego, ludzie, którzy tej prawdy się domagają, są ciągle atakowani i poniżani. Ale czy powinno nas to dziwić? Wszak premierem polskiego rządu jest człowiek, który mówił, że polskość dla niego to nienormalność, że jest to brzemię, które on nie ma zamiaru dźwigać. Panie premierze, pan naprawdę już niczego nie musi dźwigać. My, tak jak wiele milionów naszych rodaków z polskości, jesteśmy dumni i się jej nie wstydzimy. Jesteśmy z Polski.
Teraz proszę o zabranie głosu Jacka Świata.
Drodzy Państwo, ilekroć jestem w tym miejscu, czuję się szczególnie. Tu za moimi plecami wszak pomnik katyński. Obok rosną dęby pamięci. Dwa ku czczeniu pamięci ofiar Katynia. Jeden z tych dębów zresztą ufundowaliśmy razem z moją małżonką. Jest też dąb pamięci ofiar katastrofy w Smoleńsku. A przecież tutaj przede mną kawałek jeszcze panorama racławicka. Wspaniały, artystyczny pomnik polskiej historii, polskiego, niestety kolejnego przegranego powstania. A kawałeczek dalej pomnik Juliusza Słowackiego, wielkiego poety, wieszcza czasów rozbioru. I rodzi się taka myśl, jakież to fatum wisi nad Polską, nad Polakami. Fatum, które domaga się od nas ciągle ofiar, ciągłej krwi i które zmusza nas, byśmy do swoich nieprzyjaciół strzelali z diamentów. Słowem kluczowym jest Katyń. Symbol ludobójstwa, symbol zbrodni, ale również symbol zakłamania, symbol cynizmu. Dla nas, Polaków, to również symbol wolnej Polski. Bo zawsze mieliśmy świadomość, że Polska będzie wolna i suwerenna, kiedy ofiarom Katynia będziemy mogli stawiać pomniki, kiedy będziemy mogli o tej prawdzie, o tym ludobójstwie głośno mówić i uczyć w szkołach.
I właśnie by uczcić ofiary Katynia, przed rokiem do wojskowego samolotu wsiadło 96 pasażerów. Lecieli tam również po to, by uczcić rodziny ofiar miejsc kaźni w Związku Sowieckim, rodziny, które przez całe dziesięciolecia nie mogły głośno mówić o swojej żałobie. Lecieli tak, żeby oddać hołd tym, którzy prawdę o zbrodniach komunistycznych przechowywali i krzewili, nierzadko narażając się na wielkie szykany. Wśród tych pasażerów była moja małżonka, która miała misje dodatkowe. Najpierw, by pokłonić się prochom jednego ze swoich krewnych, więźniowi Kozielska, tak żeby przywieźć garść ziemi na uroczystość zasadzenia tego dębu, który jest zaledwie o kilkanaście metrów od nas. Oni tam swojej misji nie wypełnili. Więc na nas, żyjących, świadkach tych tragedii, spoczywa obowiązek i wyzwanie. Po pierwsze, by pamiętać o historii, by ją utrwalać, przekazywać młodemu pokoleniu. A jak to jest ważne, że ta misja się nie zakończyła, świadczy najlepiej to, co wydarzyło się wczoraj w nocy w Smoleńsku. I druga misja, kto wie, czy nie ważniejsza. Te 96 nazwisk to symbol, to wyrzut sumienia dla nas wszystkich, bo nasze państwo nie potrafiło zapewnić im bezpieczeństwa. Nie potrafiło zapewnić bezpieczeństwa swojemu prezydentowi. Takie państwo, można sądzić, nie będzie również potrafiło zapewnić nam bezpieczeństwa energetycznego, nie zbuduje nam dróg, nie zapewni nam należytej opieki zdrowotnej, oświaty czy godziwych emerytur. To państwo zawiodło. A więc do nas należy sprawić, by to państwo więcej nie zawodziło. I jesteśmy tu dziś, by mówić głośno o tym. Nie zgadzamy się na takie państwo, które nas zawodzi. Nie zgadzamy się na to, by umniejszano rolę świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, by oddalano kwestię budowy pomnika ofiar smoleńskich.
Proszę Państwa, wszyscy możemy przyczynić się do tego, by nasze państwo było inne, lepsze i zdrowsze. Możemy uczestniczyć w takich spotkaniach jak dziś. Możemy zrzeszać się w organizacjach społecznych. Możemy działać i w polityce wielkiej, i tej małej, na miarę dzielnicy, gminy, miasteczka. I możemy, jeśli ktoś nie ma innego pomysłu czy czasu, zrobić rzecz najprostszą, pójść do urn wyborczych i już niedługo oddać głos na tych, którzy są patriotami, którzy są rzetelni i którzy nie zawiodą. I mogę zapewnić w imieniu swoim, mojego przedmówcy, moich przyjaciół, którzy tu stoją wokół, nie zawiedziemy.
Poproszę Państwa teraz o składanie wieńców, kwiatów i zniczy pod pomnikiem katyńskim dla uczczenia pamięci i zaświadczenia, że my pamiętamy i będziemy pamiętali.
Szanowni Państwo, marsz, a więc będziemy maszerować. Przejdziemy ulicą Burkiniego, Nowym Światem i Kotlarską do
Jest wam zimno?
Dobrze. Janek, możesz się trzymać blisko Agnieszki. Tak. Macie wszyscy. Macie wszyscy.
Słucham?
Robisz?
Szanowni Państwo, zaśpiewamy pieśń Tworzę też Polskę. Kto ma śpiewnik, serdecznie proszę, aby odnaleźć. Ostatkiem wspierał walczących za najświętszą sprawę, a chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, nieszczęścia stany pomnażał jej sławę. Przed swe ołtarze zanosi błaganie, ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed swe ołtarze zanosi błaganie, ojczyznę wolną racz nam wrócić, wrócić, Panie. Przed swe ołtarze zanosi błaganie, ojczyznę wolną racz nam. Marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy Po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Jak Czarniecki do Poznania, z kim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Już nam ojciec nocnej baśni i zapłakany, słuchaj jeno, podo nasi biją w tarabany. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Proszę Państwa, dziękujemy za piękny śpiew, ale prosimy o jeszcze, zaśpiewamy modlitwę Armii Krajowej, Siły Zbrojnej Polskiego Państwa Podziemnego. Proszę znaleźć. Znowu, mój Boże, przychodzi wołać o sprawiedliwość. I sprawiedliwą głos wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. Stał się źródłem naszej siły, nasz dom, nasz kraj. O usłysz, Panie, skargi nasze, o usłysz nasz tułaczy śpiew, naszej siły, nasz dom, nasz kraj.
Dalej, tak, aby wszyscy, którzy idą za nami, mogli się zmieścić. Abyśmy wszyscy mogli oddać hołd Władkowi Stasiakowi. Państwa, dzisiaj zebraliśmy się bardzo licznie. To naprawdę trudny za nami Polsce rośnie.
Z tego 5.
Jeszcze tylko prośba Państwa, abyśmy skupili się bardziej na chodnikach i zrobili miejsce tutaj na torowisko, bo niestety nie ma.